Cześć, witamy, witamy.
Ja mam, chłopaki, od razu na start do was pytanie. Przede wszystkim witam wszystkich. Chciałem ciebie zapytać, bo pamiętam chyba w styczniu to było zapowiadanych kilku zawodników, którzy mieli wystąpić w tym roku, w 2022, ale finalnie brakuje dwóch. Brakuje Spysińskiego i brakuje Majewskiego. I czy mógłbyś wyjaśnić, przedstawić jakieś oficjalne stanowisko federacji, dlaczego finalnie tych dwóch panów nie zobaczymy w tym roku w oktagonie?
Ogólnie to trzech, bo jeszcze DJ Palasite i chłopaków.
A nie rozumiem.
Bo DJ też był ogłaszany na tej konferencji specjalnej.
Że będzie, on prowadził tą konferencję, ale on będzie też...
Nie, potem ja wszedłem i ja prowadziłem z nim jeden panel.
A to ja to już tego nie wiem. No ale dobrze, jeżeli trzech, no to w takim razie też chciałbym wiedzieć, czemu DJ Palasite nie wystąpi.
Jeżeli chodzi o Daniela Majewskiego, to między nami wszystko jest wyjaśnione. Daniel ma gdzieś tam teraz swoje problemy zdrowotne, więc na tę chwilę nie wystąpi.
Tak, ale właśnie, mówisz na tę chwilę. Natomiast on napisał na Twitterze, że będzie jednym z tych influencerów, którzy nigdy nie wystąpią w oktagonie.
Nigdy nie mów nigdy. Natomiast
Czyli uważasz, że po prostu tak pisze pod publikę, a finalnie i tak go zobaczymy w oktagonie.
wiesz co, czego zobaczymy? No nikt go tutaj siłą nie zaciągnie do oktagonu, prawda? Natomiast jeżeli będzie chciał wystąpić, to nasze drzwi oktagonu stoją, drzwi klatki szeroko otworem.
Dobrze, a jeśli chodzi o dwóch pozostałych zawodników? Ale poczekaj, to w ogóle jest prawda, co mówi Hubert, że DJ Palasite też miał walczyć w oktagonie w tym roku?
Nie ufasz mi?
Nie.
Było tak.
Wiesz co, Daniel też się zmaga, oczywiście ma kontuzję ręki, także to wszystko, no to są problemy zdrowotne, na które nie mamy wpływu. Nie chcemy ryzykować zdrowia naszych zawodników, dlatego też no na razie wszystko w swoim czasie.
A Mateusz Spysiński?
A jeżeli chodzi o Matiego, to tutaj jest sytuacja strasznie zagmatwana, ponieważ znalezienie rywala, o dziwo, jest strasznie problematyczne. Zajmowałem się tym od dłuższego czasu z Rafałem i powiem tobie, że no jeżeli są jacyś chętni, to się zgłaszajcie. Natomiast mamy już tutaj pewne rozwiązania, więc myślę, że wszystko w swoim czasie.